Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym openingu na tym kanale. Dzisiaj mamy no troszeczkę Lucky bloków. Tutaj mamy jeszcze. A dzisiaj będzie sporo opening. Także zapraszam was widzowie do oglądania. Tu mamy nawet jednego z 5 efektami. Także widzowie, nie O, event. Także na początku zakręcimy sobie i to będzie przepowiednia, czy będzie coś dobrego dzisiaj. Słaba. Dobrze, także już nie przedłużając, zaczynamy opening. Zaczniemy chyba sobie od tego najsłabszego. Uwaga, co będzie? Jak myślicie widzowie, co będzie? A to jest... Aha. Orcalero Orcala. Z kapeluszem. 1,4 miliona. Uhuhu, widzowie. Dobrze, tutaj mam jednego Secret Lucky Blocka. Ale może najpierw Admin Lucky Blocka sobie otworzymy. I co będzie, widzowie? Co będzie? No. Los Bombinitos. Słabe. Może teraz zejdziemy sobie na dół i coś na dole otworzymy. Jakiegoś... O, tego bez efektu na razie otwieramy. Jeśli chcecie, żeby coś dobrego wyleciało, to zostawcie teraz subskrypcję oraz łapkę w górę. A ja już otwieram. Co będzie, widzowie, co będzie? Aha. Los... Nie przeczytam tego, ale... Los Tung... No. Jak chcecie, to widzowie, to teraz sobie zapauzujcie ten film i przeczytajcie tą nazwę. Dobrze, to teraz... O, kolejnego bez efektów. Uwaga, uwaga. I poszedł. Co będzie? Los Tipi Tacos. Nie no, super. Nie, coś na dole nam nie idzie. Trzeba iść na górę. No to tu otworzymy tego Admin Lucky Blocka. Co będzie, widzowie? Co będzie?
No. Alessio. Nie, słabe. Dobrze, widzowie, jeśli zgadnę, co wyleci z tego secreta, to musicie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Ale muszę zgadnąć, co wyleci. Obstawiam, że Tortini wyleci. Jest! Zgadłem! Zgadłem, widzowie. Musicie za to zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. A ja otworzę tego z dwoma efektami. Admin Lucky Blocka. Co będzie, widzowie? Co będzie? No. O, ten sam co na dole. Ty. Ten dużo lepszy. Bo 1 800 000 daje. Uhuhu. Tego za chwilkę otworzymy, ale teraz tego. No, co będzie, widzowie? Musicie zostawić łapkę w górę, żebym zgadł. Co będzie, co będzie, co będzie? No. Los Orcarelos. 1 400 000. Taki średni. Dobra, teraz otwieramy Rainbow, Gold, potem Rainbow. Uwaga, uwaga, widzowie. Co będzie? No. Słabizna. Los Bombinitos. Słaba. Dobra, to teraz może tego otworzymy? Co może teraz wylecieć? Zastanówmy się. Los Tipic Tacos. Mogło być lepiej. Dobra, widzowie, jeśli chcecie tego otworzyć, to musicie teraz zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby wyleciało coś dobrego. Mam nadzieję, że wszyscy zostawili i będzie coś dobrego leciało. Los Bombinitos. No teraz z bańkami otworzymy. Niech wszyscy teraz zostawią subskrypcję oraz łapkę w górę, żeby coś dobrego poleciało. Halo, pojaw się. Los Bombinitos. Zostały nam ostatnie trzy. No to teraz tego Rainbow otwieramy. Widzowie, naprawdę zostawcie teraz subskrypcję oraz łapkę, żeby coś dobrego poleciało. Halo, no pojaw się. No! Może być. Dobra, to teraz tego otwieramy.
Dobra. I ja już się odwracam. Niech wyleci coś dobrego. No, halo, pojaw się. Los Tipi Tacos. O, tu został nam jeden, ale my idziemy jeszcze jednego otworzyć, którego tutaj mamy. Tu. Z dwoma efektami. Zostawcie, widzowie, łapkę w górę, żeby coś dobrego mi poleciało. A, to tu było. Oj, słabe. Teraz trzeba coś sprzedać. No to ten Los Bombini to sprzedajemy. Jeśli ktoś chce trade'a, to proszę pisać. Tu mam takie. A na drugim piętrze takie mam. Tutaj jeszcze bierzemy sobie jednego. Jeszcze jednego sobie bierzemy. Lucky Block. Lost Lucky Block. Dobra. Teraz, jeśli teraz wyleci coś dobrego, no to znaczy, że wyleci z tego z wieloma efektami coś dobrego. Także uwaga, widzowie, co będzie? Halo? Było i zniknęło. Los Tortus! Uhu! Los Tortus 3 i 5. Dobra, widzowie. Musicie teraz zostawić obserwację, suba i lajkacza, żeby coś dobrego nam poleciało. Także ja już nie przedłużając, otwieram to. Ale pamiętajcie, każdy musi zostawić. Każdy teraz zostawia lajkacza oraz subskrypcję. Na pewno zostawiliście. Ajajaj. Jeszcze raz zostawcie. Uwaga, uwaga. Musi coś dobrego polecieć, musi coś dobrego. Wszyscy trzymają kciuki. Co? Ale słabe. Ale słabe. Jezu. Trzeba to od razu sprzedać. Ale słabizna. Dobra, widzowie, jeśli ktoś chce trade'a, to proszę pisać, bo już niedługo będę je sprzedawał. Także do zobaczenia, widzowie. Pa, pa!